Idę zobaczę, co Jerzy kupił. Może mi kwiatki, jakieś słodycze.
Co?
Oj,
Co, Ewunia?
co dzisiaj mnie kupiłeś?
A, Ewunia, co już o kwiatkach tam, o słodyczach mówiłaś?
No myślałam, że ten.
A tam nie ma słodyczy, nie ma kwiatków.
Nie ma.
Byłem dzisiaj na rynku w Grajewie, nagrywałem filmy, 3 są teraz na YouTubie, można obejrzeć, jak to sobie woli. A tutaj dla Ewci zamiast kwiatów i jakieś tam czekolady, to kupiłem gołąbki mikołajewskie. To są gołębie stójkowe. Bo ten to jest młody z tego roku. Patrz, to taki ogonek. O. Zobacz.
No, widzę.
I oni jak fruwają, to pionowo do góry i do dołu. No, znaczy zobaczymy, nie? Bo to jest z tegoroczne, tu, a tamten z tamtego roku będzie tamten gołąbek, nie?
No ale ten. No ale...
Bo to samczyk będzie, to będzie samiczka, nie?
Nie, no dobra, są bardzo ładne.
Ewunia, żebyś miała na co popatrzeć, bo to są jeszcze, to znaczy nie mieliśmy takie pionowo ten. Oni do góry i do dołu, tylko fruwają, a nie. No zresztą zobaczymy. To są gołębie z Litwy. To jest samiczka z 25 roku. A tu zobaczymy samczyka.
Nie, no dobra, są bardzo ładne.
Ja myślę, że będzie zadowolona, a przy okazji też sobie popatrzę.
Podobają mi się. No, o.
O, zobacz, jaki ogonek. O, popatrz.
No, bardzo, no widzę.
I on w górze dzisiaj. No trzeba by było kwarantannę tylko zrobić. Może jak ten to z 3-4.
No bardzo ładne, no mi się podobają, super.
Zobacz, to samczyk. No zobaczymy, jak będą,
Jakby to latać.
jak będą latać.
Ale sąsiadka znowu będzie narzekać, że przylatuje twoje gołębie i obsrywają wszystko.
Jak obsrywają, jak sąsiadce się nie podoba, to niech ona do miasta się wyprowadzi, a nie tutaj.
No wiesz, ona przyjedzie tutaj na weekend, tylko siedzi, tylko na krzesełku się opala, to wiesz.
No. No to do miasta, tam się opalać, a nie tu.
A mówi, że wieślak.
No ona się opala, ale na moje gołębie patrzy i jej nie pasuje nigdy, nie?
No bo ona bardziej na ciebie zerka, nie na gołębie.
Na mnie?
No, to nie zauważyłeś?
No nie, ja myślałem, że na gołębie jej bardziej interesuje jak ja, nie? Choć każda mówi, że ja taki brzydki. To po co oni się patrzą, nie?
Może patrzy, że ty taki brzydki.
No to może temu.
A,
Ładne.
no ale się naśmiałam. No dobra.
Dobra, te Wunia bierz, nieś. A obiadzik zrobiłaś, gotowy czy nie?
Jeszcze nie gotowy, zaczynam robić.
Aha, no to także zapraszam na film na YouTube'a. Dzisiaj tam 3 filmiki nagrałem. Już filmiki są, można oglądać z rynku z Grajewa. Także zapraszam wszystkich serdecznie do oglądania.
Jak komuś się podobają gołębie, to proszę bardzo.
No, to niech ogląda i podziwia.
No.
Także ładne filmiki.
Tak.
Zachęcam, zapraszam. Tak, no.
Także do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia.
Pa.